Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w pierwszą niedzielę sierpnia w Kromce Słowa. Posłuchajcie słów dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd łodzią na pustkowie osobno. Lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: miejsce to jest pustkowiem i pora już późna. Każ więc rozejść się tłumom, niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują odchodzić, wy dajcie im jeść. Odpowiedzieli mu: nie mamy tu nic prócz 5 chlebów i 2 ryb. On rzekł: przynieście mi je tutaj. Kazał tłumom usiąść na trawie, następnie wziął 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamał chleby. Dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a z tego, co pozostało, zebrano 12 pełnych koszy ułomków. Tych zaś, którzy jedli, było około 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Jezus przychodzi do tłumów, naucza, pora robi się późna, ludzie głodnieją i uczniowie zatroskani mówią: jak to? Odpraw ich. Przecież nie mamy tutaj co im dać jeść. Wtedy Jezus im mówi: wydajcie im chleba, wydajcie im jeść. I oni takiej naturalnej reakcji, tak jakby pewnie każdy z nas zareagował. Jak to? My mamy dać im jeść? Przecież nie mamy nic, no z czego mamy im dać to jeść? No i rzeczywiście, mamy 2 ryby i 5 chlebów. Cóż to jest dla tak wielkiego tłumu? To jest nasza sytuacja. To jest sytuacja, w której przychodzimy do Jezusa i chcielibyśmy Mu coś dać. I mówimy: Panie Boże, ja tak chciałbym Ci dać i trochę mojej modlitwy, albo może więcej modlitwy i moje życie chciałbym Ci dać. Zwłaszcza kiedy wchodzimy na drogę duchową, to rodzi się w nas takie pragnienie, żeby Bogu dawać, żeby Mu coś ofiarować. I wtedy patrzymy na nasze zasoby i mówimy: ale ja mam tak mało. Mam tylko 5 chlebów i 2 ryby. Przecież to jest niczym wobec tych wszystkich potrzeb, które są wokół mnie. Co to jest ubóstwo? Ubóstwo to jest zgoda na to, że ja mam tylko 5 chlebów i 2 ryby i nic więcej. Ubóstwo to jest zgoda na własne ograniczenia, że ja Bogu nie mogę dać więcej, że ja Bogu nie mogę dać tylko tyle, ile mam, a tego nie mam wiele. Bez względu na to, ile mamy, To tego nie ma wiele wobec potrzeb, tego nie ma wiele wobec Bożego miłosierdzia. To zgoda na własne ograniczenie, na to, że mam niewiele. I pokusa jest wtedy taka, żeby powiedzieć, to w takim razie ja Ci, Panie Boże, nic nie dam. No bo cóż to jest? Ubóstwo to jest ofiarowanie tego, co mam. Ze zgodą, że tego jest niewiele. I wtedy dzieje się cud, bo Jezus rozmnaża chleby i ryby. I jak On to robi? To są dalsze elementy ubóstwa, do których jesteśmy zaproszeni. Jezus po pierwsze błogosławi. Człowiek ubogi to jest taki, który potrafi błogosławić. Dobrze mówić, dobrze patrzeć, dobrze robić w każdej sytuacji. Nawet w tej sytuacji braku, nawet w tej sytuacji, w której nie widzę rozwiązania, która jest jeszcze dla mnie trudna. Potrafi błogosławić. Człowiek nieubogi w takiej sytuacji zazwyczaj narzeka i mówi, a tego nie mam, a powinni to mi dać, a czegoś mi to zabrali, a przecież tym powinien ktoś się tam zająć, i tak dalej, i tak dalej. Człowiek ubogi potrafi błogosławić. Człowiek nieubogi potrafi tylko narzekać. I następny krok, potrafi się dzielić tym, co ma. Jezus rozdaje uczniom, a uczniowie rozdają tłumowi. Umiejętność podzielenia się tym, co masz. Każdy z nas coś ma i czegoś nie ma. Ale nikt z nas nie jest tak biedny, żeby nie mógł dać czegoś drugiemu. I nikt nie jest tak bogaty, żeby niczego już nie potrzebował. Umiejętność dzielenia się. I ostatnia rzecz w tej Ewangelii, którą robią uczniowie z Jezusem, to zbierają to, co pozostało. To umiejętność zebrania, ocalenia tych okruchów, tych ułomków, które się rozsypały. To umiejętność ocalenia w sercu tego dobra, które rozdaliśmy. Umiejętność zebrania tego, co pozostało. Może warto dzisiaj popatrzeć na tę Ewangelię jako na zaproszenie do ubóstwa, bo każdy z nas jest do tego zaproszony. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże.